Witam, z tej strony ShaggY, oczywiście to jest kanał Ciemna Strona Giercowania i po raz kolejny, znaczy w sumie kontynuuję moją przygodę z Destiny, ponieważ beta się lada moment kończy, to chciałbym wam pokazać jeszcze taką zwykłą misję, którą zacząłem, ale nie udało mi się pokazać wam we wcześniejszym odcinku. Link do wcześniejszego odcinka tutaj gdzieś znajdziecie. I tutaj pokażę wam po prostu taką zwykłą pierwszą misyjkę, w którą tam wskoczyłem, ale nie miałem czasu dokończyć, bo film byłby po prostu za długi, tak? Więc sobie wybierzemy tutaj cel, Ziemia, bo na razie w wersji beta chyba tylko Ziemia jest dostępna i tu wybieramy sobie pierwszą misję. I tu finalnie później latamy sobie po różnych obszarach i wykonujemy różne misje, a dodatkowo, tak jak wspominałem, możemy wrócić sobie do tego samego terenu, w którym już byliśmy i eksplorować go, brać udział w misjach pobocznych lub w takich losowych eventach, czyli wydarzeniach takich, które się dynamicznie dzieją w świecie. Rozpoczynamy. Pierwsza misja już ją przechodziłem na innej postaci.
There is so little left.
Myślę, że nie będzie źle i mi się uda ją sprawnie skończyć.
We were lucky to even find this ship. A Guardian can't do much to protect the city without one.
No, ja nabrałem na gierkę smaku.
But it needs a warp if we ever hope to fight beyond Earth. And that Cosmodrome is the only place I know where we might still find one.
Spróbuję je, może się pokuszę i ją zakupię.
We survived the Fallen once.
I przejdę może ten wątek fabularny na pewno. Być może w kooperacji z kimś mi się uda pograć, bo tu widzę trochę ludzi z moich znajomych, których mam w tą betę gra, więc może część z nich też będzie zainteresowana i grę zakupi.
A Guardian ship was recently shot down here.
I zobaczymy, jak to będzie. Także jestem już w świecie
If the Fallen haven't gotten to it, there might be parts we can salvage.
otwartym, nie widzę tu innych graczy, ale dynamicznie się po prostu gracze tutaj pojawiają. Mają takie niebieskie znaczki, za to jest sporo przeciwników. Być może oni są już w dalszych misjach. Ja tą postacią akurat nie grałem dużo i stąd też ten etap początkowy. Także nie ma graczy, szkoda innych, ale mówię, dynamicznie się pojawiają gracze. Zresztą w tym moim poprzednim filmiku było widać, jak wskoczyłem na... Było widać, jak wskoczyłem i tych graczy troszkę tam było na mapce. Wykończymy tutaj paru przeciwników. Trochę słabo celuję. To są pierwsze etapy, oczywiście ci przeciwnicy wtedy nie grzeszą też umiejętnościami.
Chyba muszę udać się jednak tam. No czasami trzeba użyć do walki wręcz. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby wziąć tego Colta, ale gdzieś widziałem i ktoś w filmiku opowiadał, że dla łowcy właśnie jak najbardziej jest ten Colt na miejscu. Bo snajperka niestety ma niewielką ilość amunicji, dlatego warto ją oszczędzać. No dynamiczne eventy, czyli niekoniecznie to się musi teraz wydarzyć, co się wydarzyło. Czasami przylatuje więcej tych stworów na mapę, czasami mniej. Czyli cały czas coś się dzieje. Dodatkowo gracze, którzy tutaj raz z nami albo współpracują, albo robią swoje misje. No tak to wygląda niestety. Teraz nie mogę wam pokazać, bo żadnych graczy nie ma, ale może dlatego, tak jak mówiłem, że to jest wczesny, już ludzie są troszeczkę dalej niż ja. Wygląda to dość ciekawie. Naprawdę, jak na grafikę na Xboxa 360, zwróćcie uwagę, to naprawdę jest fajne. Konsola Xbox 360 ma tylko 512 RAMu. Na pewno każdy chciałby, żeby na starym komputerze jakimś biurowym, no, który ma 512, nawet chyba już biurowego komputera nie można z taką ilością RAMu znaleźć, tak? Żeby tak gra chodziła, tak? No troszeczkę inaczej są optymalizowane gry konsolowe. No ale szkoda, że na PC-ty tak ludzie nie wyciskają siódmych potów. O, właśnie się pojawił jakiś gracz na 8. poziomie, widzicie? To jest znaczek gracza i on tam coś sobie robi. Może eksploruje, może jakieś dodatkowe zadania. On już nad jakimś chyba nawet wierzchowcu był. Poleciał gdzieś tam hen hen. A ja jako dobry Samarytanin widziałem, że go przeciwnicy ostrzeliwują, to mówię, udam się tutaj i spróbuję mu pomóc. Spróbujemy headshota.
Żryjcie granata. Troszkę walki wręcz. Aha, czyli muszę się udać tutaj na dół. Eksploracja. Jak widać, wszystko ładnie jest wykonane. No i na pewno w kooperacji, chociaż nie jest tak jak powtarzałem już ona konieczna. Gra na pewno jeszcze jest smaczniejsza. A ja tu samotnie dostałem się do jakiejś bazy.
Map of the entire area.
No bardzo żałuję, że gra chyba nie będzie w języku polskim, bo patrzyłem wszystkie oferty
What we really need to find is a warp drive, so we can jump to any planet.
i nie było nigdzie znaczka PL.
Our only hope is where we found your ship.
No ale gra nie jest aż tak trudna nawet dla osób ze średnią znajomością języka angielskiego, takich jak ja.
We have to go back.
Każdy sobie poradzi. Tutaj wszystko za rączkę sprowadzone. No mi się najbardziej podoba ten rozwój postaci, tak? Później dostaniemy nowe skille. Wszystko to ma jakiś sens do dalszej gry. Oczywiście niektórzy tam oglądałem filmy, czy tam jakieś spostrzeżenia, że gra z czasem nudzi, bo się w kółko chodzi i tam zabija te potworki. No tak jak w każdym MMO. Mamy te zadania powtarzalne jakieś, tak? Ja na przykład to lubię. Wiadomo, że nie wszystkim może to przypaść do gustu. No ale tak samo w Battlefieldach, przecież te bitwy w kółko klepiemy, tak? Czy w innych grach. Żeby zdobyć ten jakiś poziom, czy odblokować jakąś broń, tak? To jest podobnie, a tak samo w innych gierkach. Chociażby w Diablo. Żryjcie granat. Ale mi nieładnie mnie ostrzelali. Dobra, trzeba się wycofać. Nie muszę z nimi walczyć tutaj. Ale kuszą mnie, kurczę. O, są jacyś inni gracze, widać tutaj. Już się ich więcej pojawiło.
Może mogę jednak wybrać chyba karabin, bo ten Colt taki sobie jest. Ale niech będzie, posiłkowałem się opiniami ludzi, że dla łowcy ten Colt się dobrze sprawdza i później ma jakiegoś takiego skilla łowca nawet specjalnego. Coś zdobyłem. Podmiana urządzenia ma przedramienia, ramienia, więcej troszeczkę.
Scanning for the warp drive. Bad news. It's already in fallen hands. I hope you're ready.
A, i wchodzimy do tak zwanej strefy raid, instancji. Tu możemy wejść z kimś, możemy wejść sami. Najczęściej spotykamy mocniejszych przeciwników i bossa. To troszeczkę brzmi średnio, bo wcześniej walczyłem z nim już, ale walczyłem tym takim zawodnikiem mocniejszym na zwarcie, tytanem. I tutaj mogę sobie nie dać rady łowcom, bo jeszcze nie mam tych umiejętności wszystkich rozwiniętych, a oni tutaj raczej nie są zbyt przyjaźnie nastawieni. Trochę się wycofamy, żeby się zregenerować. No czasami trzeba taktykę przegrupowania zastosować. O, jest i miś.
It's in the walls!
Potraktujemy go na razie ze snajperki. No bo co? Bo snajperka jednak mocniejsza, tak? A tutaj misiów potraktujemy z kolta.
Mamy już ammo zdobyte. Trzeba się wycofać znowu. Nabrać siły. No szkoda przeładowanie. I spróbujemy gościa ze snajperki. Oj, przeładowanie znowu jest bolesne. To jest granat. Oj, nie mam amunicji. Niedobrze. No i boss załatwiony. W sumie nie poszło tak źle. Ta snajperka jest dość mocna. I udało nam się bossa załatwić. Skoczył trzeci level.
You just killed an Archon. This could cripple the Fallen. And we got a warp drive.
Dostałem jakiś
I have to get you to the speaker.
nowy przedmiot. A i tu będzie jakieś podsumowanie misji chyba. O, jest i mój znajomy. Się pojawił. <laughs> Nie wiem, jak się gesty robi. Skoczył. Mam już double jump, czyli mocniejszy skok. To na pewno będzie przydatne. Także widzicie, znajomi z waszej listy też mogą wskoczyć. Pozdrawiam Lordiego. Mogą wskoczyć i mogą dołączyć do zabawy, tak? W każdej chwili. On już widzę bardziej tutaj jest rozbudowany. Ma poziom 8. Ja wziąłem udział w misji takiej szybkiej, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Takie misje jest oczywiście mnóstwo, mają wątek fabularny, są przerwniki filmowe, wszystko to ładnie wygląda, naprawdę, wszystko jest smacznie skomponowane, zresztą zobaczcie. To jest dalsza część fabuły do tej misji, tak?
There was a time when we were much more powerful,
Naprawdę, fajnie jest to zrobione. Przerywniki filmowe też są rewelacyjne.
but that was long ago.
Zresztą Bungie i w Halo pokazał też.
Until it wakes and finds its voice,
Chociaż nie wiem, czy to oni robią, są odpowiedzialni za animację przerywnikową, ale na pewno ta firma, która to wykonuje dla nich, to jest na bardzo wysokim poziomie.
I am the one who speaks for the Traveler. You must have no end of questions, Guardian.
Tutaj akurat mamy na silniku gry, ale to też jest bardzo fajnie zrobione.
In its dying breath, the Traveler created the ghosts to seek out those who can wield its light as a weapon. Guardians to protect us and do what the Traveler itself no longer can.
What happened to it?
I could tell you of the great battle centuries ago, how the Traveler was crippled. I could tell you of the power of the darkness, its ancient enemy. There are many tales told throughout the city to frighten children. Lately, those tales have stopped. Now, the children are frightened anyway. The darkness is coming back. We will not survive it this time.
Its armies surround us. The Fallen are just the beginning.
What can I do?
You must push back the darkness. Guardians are fighting on Earth and beyond.
I dowiadujemy się, co musimy zrobić, żeby jak zwykle ocalić.
Join them.
Ocalić wszystkich.
Your ghost will guide you. I only hope he chose wisely.
I did. I'm sure of it. We're in this together now.
Klimacik taki Mass Effectowy. To bardzo mi pasuje, bo Mass Effecta dwójeczkę dużo grałem. Mam zamiar trójeczkę kiedyś jeszcze zahaczyć, jak będę miał czas. I ten klimat mi pasuje. No i moi drodzy, tak wygląda właśnie misja Taka typowa Destiny. Tych misji jest mnóstwo, wątek fabularny plus misje poboczne. Do tego jeszcze, czego nie wspomniałem, dojdzie w dniu premiery aplikacja na smartfony i tablety, która będzie pokazywała postęp waszych znajomych, będzie informowała was o eventach, czyli to będzie taki żyjący świat, nie taki duży MMO, bo tam nie spotkacie 100 graczy naraz na mapie, tylko 5 paru graczy, ale dający taki mały smaczek na konsolach, takiego współzawodnictwa, takiego małego MMO, plus świetna fabuła, plus świetna grafika, nawet na starej generacji konsol. Ja się z wami będę żegnał i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Cześć, tymczasem Borem Lasem. Hej!